Sul, witajcie kochani bardzo serdecznie na kanale SimsWeek, ja jestem Tobiasz, aka DepresyjnaPanda, aka Tobiasz SimsWeek i witam was też nietypowym odcinku, bo mamy pustą parcelę i to nie jest speed build. To nie jest speed build, a jest to niewyciszony telefon. A jest to Shell Challenge, który robimy razem z Amą Pandoramą. Wcześniej po prostu Amą SimsWeek, tak? I robimy razem Shell Challenge. Ama zrobiła dla mnie jakby tą skorupę domu, ja zrobię dla Amy. Jeszcze pokrótce wszystko szybko wytłumaczę, na czym to polega. Czyli tak, ja w tym momencie zrobię skorupę domu dla Amy, a Ama zrobi dla mnie. I polega to na tym, że nie możemy zmieniać w ogóle wyglądu zewnętrznego, czyli ścian zewnętrznych, okien nie możemy zmieniać. Znaczy, jeżeli są okna na dwie kratki, to możemy zmienić na jakieś okno na dwie kratki. Nie możemy na przykład zmienić, nie wiem, z pustej ściany zrobić całej ściany okien, tak nie możemy. No i ja mogę troszeczkę utrudnić Amie rzeczy i dorobić troszeczkę landscapingu. I co? Wiem, że Ama bardziej jest w domkach modernistycznych, więc my domku modernistycznego nie zrobimy. Oj, nie, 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 nie. To na pewno. Tak więc zrobimy najprostszy domek tak naprawdę na chwilę obecną, bo oczywiście to później utrudnię, bo nie ma tak łatwo. <laughs> Nie ma tak łatwo. Co to? To nie. Mam nawet jako taki plan co do tego domku. Już w głowie mi się tutaj zarysował. Jak to wyjdzie, nie mam pojęcia. Oczywiście coś źle zrobiłem. 2, 4, 5, 2, 4, 5. 2, 4, 5. 2, 4, 5. No i tutaj 4. Oczywiście, Tobiasz, bo liczenie przecież to jest wielki problem. Tak, <laughs> wiadomo. No i tak, i tutaj tak. Pyk, pyk, pyk. I mamy dość, no... Nie ukrywajmy, że jest to typowa skorupa, bo nie jest to typowa skorupa domu. I co by tak łatwo nie było. O nie, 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 nie chciałem tak, tylko chciałem usuń podłogę i usuń sufit. Czyli mamy tutaj taką dziurkę. I co tu jeszcze jest tak naprawdę? I ten dom jest troszeczkę za kwadratowy, więc troszeczkę pozmieniamy. Porobimy coś takiego. Takie tutaj skosy. Bo jest, dla mnie ten domek jest zdecydowanie za kwadratowy. Mi się to nie podoba. A mnie też się to raczej nie będzie podobało. <laughs> Jest to naprawdę nietypowy domek. Ja jeszcze nigdy w życiu takiego domku nie zrobiłem. I tak, może przesuniemy troszeczkę bardziej w tą stronę ten domek. 3, 2. No niestety nie jest tak jakoś równo, ale tak, z tej strony będzie lepiej wyglądał, jak będzie bliżej tej strony. Co? Dachu nie będę robił, to zostawię Amie. <laughs> Dach zostawię Amie. No i jeszcze to, co chcę zrobić. Taki mały tarasik, taki nie za duży, taki akurat w sam raz. Tarasik. Ten tarasik też walniemy po drugiej stronie. Pyk, o, tylko tutaj sobie walniemy może jakiś taki większy. Tak, to będzie jako tako, to będzie jako front, tak? Jako wejście do tego świetnego domku. No a tutaj będzie sobie jakiś taki balkonik, o, tak, balkonik. No i trzeba oczywiście ten domek podwyższyć sobie troszeczkę. Wydaje mi się, że tak będzie spoko, tak będzie jakby najlepiej. No i co, możemy troszeczkę zrobić landscapingu. Tak jak wiemy, ja tutaj jeszcze w sumie bym dodał basen, bo czemu by nie? Z tej strony już niestety powiększyć tego basenu nie możemy. Ale właściwie taki mały basen też jest spoczko. Chyba że jeszcze zrobimy... O nie, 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 nie. Nie o to mi chodziło. O nie, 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 nie. Dokładniej to chodziło mi o coś takiego. Nie, brzydko to wygląda. Taki basen jest najlepsiejszy. No i teraz tutaj musimy dać jakieś drzewko. Drzewko takie wpasowywujące się w teren. Więc musimy dać coś ze Spotkajmy się. A jeśli w ogóle będą te drzewa ze Spotkajmy się tutaj. Jakoś tak wydaje mi się tych drzew mniej niż powinno. Coś mi tutaj nie pasuje, ale Bibi, najpierw test. Dobrze, i teraz musimy znaleźć te takie wysokie drzewa. Ale to drzewko się za to tutaj nie zmieści, prawda? No nie. Nie, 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 więc to odpada. Kurde bele. <laughs> Kurde bele. <laughs> O cholipka. Słuchajcie, nie wiem, gdzie są te drzewa, nie mam bladego pojęcia. Tu są drzewa, o, nawet takie tekturowe drzewka są. Fajnie. Ale akurat nie o takie drzewka mi w tym momencie tutaj chodzi. To drzewko jest bardzo ładne, ale też nie pasuje. Tu są już rzeczy płatne, a nie wydaje mi się, żeby te drzewka były płatne. Dobrze, tak więc wracajmy tutaj. I weźmy jakieś drzewko stąd. Przydałoby się, żeby to było jakieś takie wyższe drzewko. I nie jakoś tak w żaden sposób przekręcone, bo to na przykład jest takie pochylone, przekręcone, pochylone i widzicie, to wchodzi w domek, a ja tego nie chcę, właśnie tego chcę uniknąć. Mogę właściwie jeszcze powiększyć to drzewko. Gówno, a nie! pb.move objects on.
O, mamy drzewko. Duże jest to drzewko na pewno i na pewno się wyróżnia. A nie o to mi chodziło. To drzewko niby w sumie też jest jakieś takie rozpięte, ale liczmy się z tym, że... No, cholipka przechodzi! To drzewko jak weźmiemy, powiększymy, to pewnie będzie... O, oczywiście, że rozmiarów jest ogromnych. Ogromniastych, więc nie. To drzewko dalej się wyróżnia. Niemożliwym jest to, że nigdzie nie ma tych drzew. Naprawdę. To jest niemożliwe. Tu mamy jakieś takie nietypowe drzewka, ale to też jest takie drzewko. Ja nie buduję domku Shreka. Dobrze, ja sobie to drzewko postawię, bo to jest naprawdę ładne drzewko. Potem go użyję. Bo landscape'u też... To jest ładniejsze. I to też zostawię. Landscape troszeczkę możemy zrobić. To jakby jeszcze wbrew regułom tutaj tego wyzwania nie jest. Tylko taki lekki, no nie? A nie jakiś taki nie wiadomo jak bardzo już gotowy. Są te drzewa! Oczywiście, że są! Oczywiście, że Tobiasz co? Jest ślepy. Oczywiście, że co? To drzewo nie wejdzie do samego dołu. Jakbym troszeczkę zmniejszył to drzewko? Naprawdę tam nie wleziesz? No nie wleziesz. Nie wleziesz. No tutaj takiego drzewka wokół nie ma. Ale są takie drzewka, tylko... No cholipka! <laughs> Dobra, wiecie co? Zostawmy takie te drzewko. No i co? To wypełnimy jakimiś krzaczkami. Po prostu. Bo ja to tak zostawię, żeby nie było. Sobie podnieśmy to. Pyk. I tutaj może przy tych takich. Pyk. Nie ma niczego do duplikacji, fajnie. Czyli szukamy ponownie. A bardzo możliwym jest to, że je zgubię. <laughs> O, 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 o. O, jest! Znalazłem. Świetnie. No to sobie dajmy tutaj. Tutaj sobie dajmy tak. Sobie dajmy tak. O, czemu by nie? Tak wokół baseniku. Fajnie.
Tutaj dajemy sobie te... Nie. Te duże na pewno dajemy jeszcze tutaj. I te duże na pewno dajemy jeszcze tutaj. A te małe tu. I tu. I co? Tu zrobimy jakieś schodki. Schodki na dół. Co by Ama tutaj... O, białe schodki. Mi się takie białe schodki podobają. Akurat. Tu też bym w ogóle... Może niekoniecznie to, tylko... Może być tak. Tutaj sobie dosuńmy. I tutaj również dajmy białe schodki. O, proszę bardzo. I teraz dajemy drzwi i okna. Oczywiście są tutaj mody. Mam modyfikacje i modyfikacje to jest, zrobiliśmy sobie z Amą taką paczkę, a raczej Ama zrobiła paczkę modyfikacji, gdzie właśnie takie różne się tutaj rzeczorki znajdują. Niby to jest ładne, ale nie wiem, czy to nie będzie ładniejsze. Chociaż nie będzie na 3 kratki, tylko takie jest na 3. A takie mnie niekoniecznie zadowala. To jest chyba najbardziej git. I wydaje mi się, że to ostatecznie damy. Ale jeszcze fajnie by było. Bo nie będę z nim... Właśnie, bo tutaj jest taki dość wysoki. Niby ładne te drzwi, ale jakby nie pasują mi tutaj Chociaż te... Ej, te są naprawdę ładne. To te zostaną jakby w pamięci. O, są te, które dałem tutaj przed chwilą. Tylko duże. I od razu lepiej to wygląda wszystko. No właśnie. Dajmy jeszcze drzwi tutaj na tarasik. Na tarasik damy drzwi. A nie damy drzwi tutaj. Tylko damy drzwi obok. Ale damy drzwi... No i tak bardzo nie wyróżniają niczym. No są w miarę w tym samym stylu. Powiedzmy, to je zostawmy w takim razie. I teraz tutaj trzeba dać... Są takie ładne, ale są takie za bardzo... Mają zdobienia niepotrzebne po bokach. O tutaj. <sighs> Ale są naprawdę ładne. Te okienka.
Nie no, to już jest za bardzo ozdobne. Ja przed chwilą narzekałem na to, że to ma zbyt dużo zdobień i właśnie chciałem dać takie, które ma jeszcze więcej zdobień. Tak, Tobiasz, brawo. I no pogratulować zostało. A czy nie ma takich zostań gwiazdą? Ale jest takie, które jakby się uprzeć, pasuje. Dobrze, no to zostawmy tak. Proszę, proszę przestać. O. Świetnie, ślicznie to wygląda. Teraz weźmy sobie to i weźmy sobie te tutaj okna, może niekoniecznie te, tylko takie na przykład. Klikniemy sobie F5, tak się ładnie wyrównało z tą linią. Białe, oczywiście, że białe okienka. Białe okienka są prześliczne. No i tutaj tak, no niestety będą musiały być troszeczkę schowane, bo stąd będzie ładniej to wyglądało. No i tutaj przydałoby się jakieś okno na 3. O, ta, perfekto! Perfekto. Tutaj, żeby było, wiecie, tak ładny widok na plażę. O, cholipka, ale tu ślicznie. Dobra, no i okna jeszcze jakieś z przodu by się przydały. <gasps> Tu są jakieś większe okna jeszcze. Nie ma już <laughs> większych okien, no. Są tak większe okna i w sumie te bardziej chyba by pasowały tutaj niż te, jako tak, o wiecie, popatrzcie. O, i w sumie wtedy tutaj też można dać te okno. O te. No chyba jest bardziej dopasowane niż było wcześniej. I na pewno, ale to na pewno, nie, to jest to, dobra, nieważne. Na pewno, na pewno, na pewno są właśnie takie okna. Noż cholipka! No i to jest mniejsze, a... O. Nieważne, nie było tematu. Wszystko jest już dobrze, git. Tutaj właściwie też dam takie okna. Taki świetlik troszeczkę zrobimy. No i jeszcze tak. Te okna dokładnie bym dał tutaj i tutaj to, żeby się wyrównały z tymi drzwiami. Niech będzie. I tutaj damy jakieś okna podwójne. To już takie mniejsze okienka. No kurde, kurde, ładnie, ładnie, ładnie. Ładnie, podoba mi się. Tutaj dajemy też takie okienko. No i tutaj pododajmy. Co to takie niskie? Dobra. Pyk. I pyk. I słuchajcie. No nie ukrywam, że jest to czekajcie, jeszcze tutaj coś dodamy. O, cholipka. Albo pobudujmy podłogę.
Drzewo się nie usunęło, nie usunęło się drzewo. I tutaj wiem, że jest coś takiego jak taka podłoga trawa. O, jest, oczywiście. O, proszę bardzo, perfetto, perfekto, po prostu. Cacuszko. Podoba mi się. No dla Amy będzie to jednak, nie ukrywajmy, troszeczkę. Ja bym w sumie właściwie jeszcze tutaj dorobił tą werandę. Czemu by nie? Weranda dobra rzecz, bo ja domyślam się, co by Ama mogła tutaj zrobić, no bo jednak troszeczkę Amę znam, więc troszeczkę utrudnimy zadanie. <laughs> No oczywiście, że troszeczkę utrudnimy zadanie. Wiem, że Ama ma na pewno wszystkie pakiety, więc tutaj się nie muszę martwić, że czegoś mam nie dawać. Czy to pasuje do tych... Oczywiście, że pasuje. Kolory Ama właściwie i tak będzie mogła zmienić, bo to chyba nie jest to wbrew jakby regułom. O, więc tutaj zostawimy sobie tak. Albo czy jeszcze można dać... Tutaj są takie fajne trymy, nie wiem, jak to się pełnoprawnie nazywa. Wspornik. No te wsporniki ciulowo wyglądają. Ten też jakoś dupy nie urywa. O, ten jest tutaj najładniejszy. Aha, czyli widzę, że już będzie trzeba gdzieś dać jeszcze jeden, po jeszcze jednym filarze. Okej, zrozumiano. Dobra, i jeszcze filar tutaj. No i jest gicik. Jest ładnie. I jeszcze, no co by nie było, wiecie, za lekko. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. No tutaj troszeczkę, no. Ale kurde, podoba mi się to, jak na chwilę obecną jestem naprawdę zadowolony. Nie! Czekajcie. Wiecie co, musimy wyrzucić basen na chwilę obecną i zrobić to w ten sposób. Basen dodamy za chwilkę. No, dobrze. I tak, najpierw dodajmy to. No, proszę bardzo. No i teraz dodajmy basenik. On był tak jakoś, no nie? Tak. Mhm. I dobra. I tu właściwie zrobimy taki leciutki miszmasz. Czyli znów Tobiasz komplikuje Amie sprawy. Nie, to mi się jednak nie podoba. Bardziej by mi się podobało to. O tak, to jest takie bardziej... Usuńmy podłogę i teraz tak.
Dobrze. Tak jest gicik. <laughs> Tak jest gicik. Nie będę robił tego na całym. Chociaż, że w sumie tak dotąd by strzelić, tylko wtedy będzie trzeba tutaj postawić jeszcze jedną kolumnę. No i tak tutaj strzelimy sobie takie coś. Oczywiście, że musiał się zrobić daszek. Tak. No, nie ukrywam, że Ama zadowolona może nie być z tego domku, w sensie z tego, że daje mi aż takie wyzwanie. No ale słuchajcie, no. Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Tak. Tak to było? <laughs> Chyba tak. Czekajcie, tutaj dodajmy jeszcze jakiś wzorek. Nie można budować pod kątem, prawda? Nie. Ale można przecież budować... O. Co dwa, a nie co jeden, Tobiasz. Łomie. No i tutaj... A i tak by musiało być tak. Świetnie. Świetnie. Po prostu i tutaj jakoś, ja sobie tak wyobrażam, że tu jakiś daszek, tak dotąd. Ten daszek, tak. Mhm. Ama, no nie ukrywajmy. Masz zadanko. Masz zadanko. Ja bym tu jeszcze w sumie, co by też nie było za łatwo. Tak, widzicie, jak... Jestem okropny, ja to <laughs> wiem. Ja to wiem, ale Ama jakby no sama zaproponowała ten challenge, więc na pewno wiedziała, na co się szykuje, więc... Nie, to pasuje? Pasuje. Pasuje ten domek. Kurde, ale ten domek mi się z jakimś domkiem kojarzy. Ale z jakim? To ja nie mam pojęcia, naprawdę. I w sumie tu bym jeszcze dodał ten filar jeden. To jest właśnie tak, o. O, perfekto, teraz. Bellissimo, perfecto. <laughs> Tak. No i właściwie tutaj jeszcze... Nie. Nie. Musimy poszukać tego. Nie. Znów mi się gra ścięła. Wiecie jaki to jest strach? Jak się gra zacina w momencie, gdy już prawie skończyłem domek, a jak się zatnie i się już nie włączy, to już, że tak powiem, ten domek ciul strzeli. <laughs> Domek pójdzie się kochać. Wiecie co, nie podoba mi się ten płocik. Płotek, <laughs> płocik, Tobiasz, płocik. Kuźwa. Ten też mi się nie będzie podobał. Czy jest jakiś płocik? Zostań gwiazdą. Jest tylko ten.
Zwykły, najzwyklejszy płocik. A właściwie ten... Nie, ten jest taki bardziej farmerski troszeczkę mi się wydaje. W sensie dla mnie sprawia takie wrażenie. W sensie mi sprawia takie wrażenie, nie dla mnie, dla mnie to po Podlasku. No ale w sumie... <laughs> To niekoniecznie, ale gdzieś powinno być jeszcze takie... O tym mówiłem. He? He? Nie. Chyba to jest najlepsze tak naprawdę. Tylko że no... Dużo tego jest. Bardzo tych takich. No, to jest najlepszy płotek. Tak więc ten płotek zostawiamy. I co? To by było na tyle, kurde. Z naszego Shell Challenge. Jeszcze słuchajcie, szybko dogrywam, bo zapomniałem tutaj o środku. A przecież w środku też są okna. Znaczy, w środku jest drzewo, więc przydałyby się okna jakieś <laughs> fajne. Jakby tak, wysłałem już to Amie i Ama widziała to bez okien. I Ama powiedziała, że właśnie fajnie byłoby, gdyby były okna. I ja powiedziałem, że kurde, chciałem tam dać okna. No to Ama powiedziała, że dobra, nie, możesz dodać te okna, pozwalam ci. <laughs> Tak więc, jak mogę, to dodaję. <laughs> F5 raz. Jeszcze w ogóle zdążyłem wyłączyć już grę, prawda? Więc jakby... No, ale czy takie okna... Czy to nie jest za dużo przypadkiem? Czekajcie, tab. Troszkę chyba za dużo, mi się wydaje. Tak więc usuńmy te okna. I nie wiem, pododawajmy może pojedyncze okno. Te dokładniej. Ale teraz nie wiem, czy to zaś nie za mało jest. Bo, no zobaczcie, przez... O, szybciej. Przez to okno widać tylko drzewo. Tylko korę. Więc jakby ciulowe troszeczkę. I jakby fajnie by było w ogóle, gdyby było okno takie małe jak to, tylko na trzy kratki, żeby było tak po środku idealnie. No ale niestety nie ma. Ale jest właściwie tak i można by tak było zrobić, ale move objects on. Czy to nie usunę? No właśnie, i to pousuwa ściany. No kuźwa. Czekajcie, a to też będzie pewnie na dwie, oczywiście, że na dwie kratki. Chyba że mam pomysł. Tu pododawajmy po jednym oknie, a Tu przyszalejmy i daj, o, bez przesady, że 4! Halo! 3. Tylko takie. O, te, dokładnie te. Chciałem, o te mi chodziło. O. I proszę bardzo. I teraz na pewno domek jest gotowy. <laughs> No tutaj zostawiam Amie całe wnętrze do zrobienia tego, jak chcę. Ten domek mi się cholernie podoba i ja cholernie chcę zobaczyć, jak Ama go zrobi. Ja się też osobiście pobawię troszeczkę nad tym domkiem i sam go troszeczkę może jakoś mi się uda go ładnie, fajnie zrobić. I może go wtedy wam pokażę, ale tylko jak mi się ładnie uda zrobić, bo jak mi się nieładnie... <gasps> Nie, dobra, nie, przesada. Tak, to już skończyłem w takim razie. No i co? Kurde! Kurde bele. No, jak mówiłem, mi się podoba. Zobaczymy, co Ama na to powie, bo ja oczywiście od razu włączam nagranie i lecę wysłać to Amie i Ama sama zadecyduje, co o tym sądzi. No i to by było na tyle. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Dajcie znać koniecznie, co sądzicie o tym shellu, o tej skorupie domu. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnym, bądź na moich social mediach, które są podane w opisie, najczęściej na Instagramie, ponieważ tam najczęściej siedzę. Tam możecie do mnie napisać, skomentować mi zdjęcie, polubić mi zdjęcie. Ja też czasami przeglądam wasze profile. I co? To było na tyle. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Jeżeli materiał wam się spodobał, koniecznie zostawcie łapkę w górę. Jeśli kanał wam się spodobał, koniecznie zostawcie przycisk, kliknijcie przycisk subskrybuj i kliknijcie dzwoneczek, ponieważ dzwoneczek już działa i będziecie dostawać na bieżąco powiadomienia z nadchodzącymi filmami. Na razie, do następnego i pa pa!